Odcinku z tej gry. Dzisiaj postaramy się sobie wywołać tutaj Maksiu. I biegniemy. Nie sam zostałem. Godzina jest taka. No, powiem wam, że pada deszcz, ale no. Wytrzymam. Ojeju. Ojeju, no to jest moja piłka. Właśnie ją sobie kopnąłem. Dobra. Idziemy do lasu. Bo ja wolałbym czymś się tam nie odwracać. Ja wolałbym iść tam w cień i sobie nagrywać. Gutmar. Dobra. Ja później wam pokażę, jak byłem w lesie.